Ach, jaki piękny dziś dzień. Wezmę się za naukę i... A!
Oh yeah! Jak się masz, Ponyville?
Więc, Octavio, jak wygląda twój poranek? Jak to jest żyć z D J-ką?
Każdego ranka budzę się, schodzę na dół, a ona zmywa naczynia. To wspaniałe, prawda? Mieć taką współlokatorkę. Ale jest problem. Ona czyści je basem.
Podkręcamy basik do jedenastej, a on usuwa brud na poziomie mikrocząsteczek! Yeah!
A byłam pierwszą kandydatką do Królewskiej Symfonii Canterlotu. Co poszło nie tak?
Wygląda na to, że twoja współlokatorka Octavia ma bardzo wyrafinowany gust. Czy to nie wywołuje między wami konfliktów?
Co? A nie, nie, koleś, jest luzik. To znaczy, ta, bywa czasem zarozumiała i arogancka, ale w sumie co z tego? Jest okej. Znaczy, no wiesz, ona ma wysokie wymagania. Raz nawet umówiłam ją z przekozackim kolesiem, a ona totalnie go zlała. Co za laska.
Vinyl zna wszystkich utalentowanych muzyków w mieście i zapoznała mnie z pewnym skrzypkiem, którego, <laughs> tak się składa, podziwiałam, ale wcześniej nie miałam okazji poznać osobiście. Spotkaliśmy się w cukrowym kąciku na herbatkę, ale nie poszło po mej myśli. <laughs>
Kto się zmierzy w jedzeniu ciasteczek?
Mm.
Wszystko w porządku?
Tak, ale wyzwanie to sprawa honoru. Mówiłem, mówiłem, że wygram! Następnym razem, Pinkie, ja zjem wszystkie twoje babeczki.
Błagam, nie.
Fakt, mogło być lepiej.
Ja tam nie wiem, wyglądał na w porządku gościa. Nie wspominałam? Sztyw, niara. W sumie zostawił mi swój numer. Skąd mam ten szajs?
Więc, Octavio, mimo różnic między wami, udaje wam się żyć w harmonii między sobą. Można tak powiedzieć?
No tak, tu i tam są pewne różnice, ale Vinyl zawsze chce dobrze. Raz nawet zdarzyło się, że ocaliła Ponyville przed zagładą.
<laughs> O, tak się cieszę, że postanowiłem wrócić i odzyskać władzę. O, to jest o wiele prostsze niż kiedykolwiek mógłbym sobie wy... Chwila, kim jesteś?
Dobra ekipo, zostawcie to mnie. On jest mój.
A cóż to niby ma być?
Och, to nic takiego, to tylko mój baso rozpierdziel!
Ale czadzior.
Pomijając wszystkie różnice, Octavia to moja najlepsza ziomalka. Jest bardzo szczodra, a pomaganie dla niej to chleb powszedni.
Hej, chcesz moją ostatnią kanapkę?
Dała mi do zrozumienia, jak smakuje przyjaźń. I była wyśmienita.